Do dzisiejszego dania potrzebne będzie nam cebula, pomidor, kawałek pecorino romano, łosoś atlantycki pieczony, jeden ząbek czosnku, garść kaparów, troszeczkę śmietanki słodkiej, oliwa z oliwek oraz pęczek koperku. Na początek siekamy cebulę w drobną kostkę. Obieramy ząbek czosnku i również drobno siekamy, albo możecie przecisnąć go przez praskę. Gdy macie już posiekaną cebulę i czosnek, możecie przełożyć to na osobną miseczkę obok. Następnie zabieramy się za pomidora. Wykrawamy gniazdo nasienne i pomidora siekamy w kostkę lub jakieś kawałki. Nie jest to ważne, ponieważ na patelni rozpadnie się nam. Też przekładamy go sobie na bok, żeby ułatwić sobie pracę później. Teraz wyciągamy łyżkę kaparów z zalewy. Możecie je też mocniej odsączyć, ale nie trzeba. I siekamy je drobno, ponieważ lepiej wtedy połączą się z sosem i oddadzą smak. Chyba że macie bardzo drobne kapary, można je dać wtedy w całości. Jeżeli są większe, to warto posiekać. I na bok do miseczki. Łososia wyciągamy z opakowania i rozdrabniamy na mniejsze kawałki, tak żeby fajnie połączył się z sosem. Zamiast pieczonego łososia możemy również użyć łososia wędzonego na ciepło. Myślę, że też się sprawdzi w tym daniu. Kawałek sera pecorino ścieramy na drobnej tarce. I koperek też drobno siekamy. Oczywiście wcześniej umyty.
Tak mamy przygotowane wszystkie składniki. Na dużej patelni, albo w naszym przypadku woku, rozgrzewamy oliwę. Tam na boczku gotuje się już makaron. 200 gram, z tego co pamiętam. Ok, na rozgrzaną oliwę wysypujecie cebulkę. Ja chyba tu zdecydowałam, że jednak wolę trochę mniej. <laughs> Możecie dać pół albo więcej całą cebulkę, w zależności co lubicie. Teraz dodajemy pomidora, kiedy cebulka się zeszkliła. I czekamy, aż fajnie rozmięknie i porozkłada się. Możemy dodać odrobinę wody, jeżeli pomidor nie jest aż tak soczysty, żeby wszystko ładnie się ta cebulka z pomidorem i czosnkiem udusiły. Następnie dodajemy kapary, łososia. Doprawiamy też solą i pieprzem. Kiedy wszystko jest ładnie podsmażone, wylewamy odrobinę śmietanki, żeby stworzył nam się fajny sos, który oblepi makaron. Jeżeli wydaje nam się to za gęste, warto dodać wody, w której gotuje się makaron. Makaron, kiedy się gotuje, oddaje tą skrobię i wszystko później tak fajnie się oblepia, powstaje fajny sos. I nie marnujemy wody. <laughs> Teraz możemy już przełożyć makaron, jeśli jest ugotowany. Nie martwimy się, jeśli dołożymy trochę wody. Ona tutaj szybko odparowuje. Poza tym tworzy też sos. Szybciutko wszystko mieszamy i możemy doprawić też oliwą tutaj aromatyzowaną cytryną. To jest bardzo fajny składnik, kiedy robimy coś z rybą. I jeszcze dosalamy i troszkę wody dodajemy. Skoro widzę, że jest trochę mało sosu, można tej wody dodać. Kiedy już widzę, że wszystkie składniki fajnie oblepiły makaron, możemy dodać ser pecorino oraz koperek. I tak naprawdę wszystko jest gotowe. Wystarczy wymieszać i podawać.
Jeżeli chcecie wziąć to na lunch do pracy, polecam przed podgrzaniem w mikrofali dodać też odrobinę wody do dania, ponieważ makaron będzie troszkę zlepiony. Smacznego!